Sarenka chyba z małym. Chociaż nie wiem. Fajnie się patrzy na mnie. To malutkie tam jakieś leży koń. Się chyba tak, chyba ten młode. Sobie leżą. Ale fajne. Ale jaja. Leżą sobie w trawie ślicznie. Leżcie se, leżcie, ja nie przeszkadzam. A to drugie, no, wygląda na małą sarenkę. To sobie leży i je. Albo leży w większej trawie, albo rzeczywiście jest mniejsza. No i nie boję się. Jakby się bały, to by stały. I pewnie by uciekły, nie? One sobie leżą i dalej sobie jedzą. Fajnie. Tylko nie wiem, czy mi wystarczy sił. Albo cierpliwości. Nie, to nie leżą, tylko stoją, tylko trawa jest duża. Mi się popierdzieliła, to ładnie trawa urosła, już nie mogę. Jak tylko tyle ich widać i o nie mogę. No strasznie urosła trawa. No już pomału się będą zbierać. Pomału się będą zbierać. Ale spokojnie, pomału, bez nerwów, bez pośpiechu. Nie ma się co bać. Jesteście u siebie. A ja sobie tu stoję i się patrzę na was.
No to małe się nie... Idzie, idzie. To małe, no właśnie. Mała sarenka, ale hece. Czyli tak wygląda, to była tegoroczna młoda. Tak, no fajne. Po raz pierwszy chyba. Tak, w tym roku mi się udało. No dobra i co? Ona już jest podrośnięta, ale tak. To jest matka z dzieckiem. Ale fajne, no popatrzcie. Jak mi się trafiło. Tak się długo nie mogłem doczekać i się doczekałem. Ale fajne, no. Patrzy się w moją stronę. Tak, młoda sarenka. Jak fajnie to wygląda, no. Coś kapitalnego. Oj, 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 tyle czekałem na to. W tym roku, bo w inne lata miałem super. Takie maleńkie, żebym obserwował, fotografował, filmował. No to też mu mała jest, tylko że troszkę podrośnięta. Mama prowadzi dziecko. No nie uciekajcie, no dziewczyny. Czy jak wam to... Znaczy jedna na pewno dziewczyna, druga to nie wiadomo. A jak zasuwa pięknie. Tam jeszcze jest jedna. No są tutaj, patrzcie, o. Jeszcze są. Jeszcze są. Jeszcze się patrzą na mnie. Przyglądają się, popatrzą se. I potem pójdą w las. Nie bójcie się, dziecki. Dzieci moje. Znaczy to małe dziecko, a to mama. Jakie fajne, no. Uwielbiam patrzeć na takie sarenki. Chyba, nie jestem pewny, ale chyba rogacz. Tu mają piękny teren. Piękny teren tu mają.